Wilcza Kłoda. Czarcia grzywa. Czartów to ja się bałem, jak byłem dzieckiem. Babcia mi opowiadała o czartach, to byłem pewien, że mieszkają gdzieś tu w okolicy. A w Wilczej Kłodzie, w Starej Rudzie, babcia mówiła: zobaczysz, przyjdzie baba z Rudy i cię zabierze. O Jezu, strasznie się bałem baby z Rudy. Później mamy pytałem: mamo, <laughs> kojarzysz jakąś babę z Rudy? Mama mówi, że chyba była taka pani, która nadużywała alkoholu, piła taką <laughs> substancję, która <laughs> nazywa się denaturat. Um, ale nie o tym, nie o tym. Słuchajcie, jestem w miejscu, w którym wykonano zdjęcie w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. To zdjęcie jest tutaj, o, tu na dole. Opisane jako żeberko w Ruszkowie. Tak, my jesteśmy w tej chwili właśnie w Ruszkowie i tutaj na tym zdjęciu, później wkleję w takiej formie, że będzie to lepiej, lepiej widać, będzie bardziej czytelnie. W tym miejscu za tą tutaj A figurką właśnie tor e, kolejki buraczanej, bo to była kolejka buraczana, e, skręcał w kierunku Sadlna. Tu, gdzie jedzie samochód, mamy kierunek Nykiel, a tutaj, o tutaj, za tą figurką właśnie jest kierunek na Sadlno. A tutaj na tym polu, gdzie widzicie ten słup, to mniej więcej w tym miejscu właśnie ten tor w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku został pobudowany. No. Mam zielone oko. Widzę to. Czarcia grzywa. Wilcza Kłoda. O! A tu jest ten most w Ruszkowie. Właściwie on wygląda zupełnie inaczej niż ten, który był zbudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. A to jest rzeka Pichna. On jest murowany. Tutaj wam pokażę. O, to zdjęcie u góry od mojej strony. Most w Pichnie, na Pichnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Drewniany, jak widzicie. Tutaj tego drewna już nie ma. Jak się dokładnie przyjrzeć, to może byśmy znaleźli fragmenty tego, co tutaj e, mamy w tej chwili, bo to też wygląda na jakąś taką starą budowlę. Niezłe plenery swoją drogą. A propos drogi, to ta droga tutaj, to kiedyś właśnie tędy jeździła kolejka wąskotorowa z Nykla do Ziemięcina. Przez ten most właśnie. O. Fajne miejsce. Słuchajcie, spokój, cisza. Czasami jakiś samochód przejedzie, ale zobaczcie ten zachód. Będzie widać? A tam gówno tam widać. Nie widać. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest naprawdę fajnie. Że jest fajny zachód słońca.
Muszę się położyć, bo jest już ciemno. Chcę wam pokazać kamień z podsypki pod tory kolejowe wąskotorówki, która tutaj przebiegała. Widzicie? O. Teraz to jest leśna droga, fajnie ubita, można jeździć rowerem, ale w zeszłym stuleciu jeździł tędy pociąg z Nykla do Ziemięcina. Właściwie on jeździł z Ziemięcina do cukrowni, ale dla porządku nazywam ten szlak, bo będę znakował ten szlak jako szlak wąskotorowy buraczany i nazywam go roboczo szlak z Nykla do Ziemięcina. W perspektywie być może uda się już to jeszcze to w tym roku zrobić. Powstanie taka pętla szlaków kolei wąskotorowej właśnie między innymi przez ten teren. Teraz będę przez chwilę cicho. Słyszycie coś? Prawie nic, cisza. No i o to właśnie chodzi. Kamień zabieram. Z tego wszystkiego zapomniałem wam powiedzieć, że właśnie jestem w miejscowości Wilcza Kłoda.
A to już jest miejscowość Ignacewo. A tuż za mną e, sala O S P, do której w latach sześćdziesiątych mój tata chodził na zabawy, kiedy był jeszcze kawalerem. Z tamtej strony Wisły cyganeczka tonie, gdybym miał łódeczkę, popłynąłbym do niej.
Z tamtej strony Wisły cyganeczka tonie. Gdybym miał łódeczkę, popłynąłbym do niej. Gdybym miał łódeczkę, popłynąłbym do niej.